Hej, hej, siemaneczko, z tej strony Przemo z kanału Raptor dziesięć sto jedenaście. Wiele osób pyta mnie, jak podłączyć wideo za pomocą kabla H D M I do najnowszych typów telewizorów. I jest na to jedno rozwiązanie. Mam taką przejściówkę, która nazywa się Mini Audio Video dwa H D M I. Tutaj musi być w nazwie input. Oczywiście firma i kolor to jest nieważne, ale tu musi być input. I tutaj mamy wejście z wideo, audio, wideo. Jeśli nie macie wejścia audio, wideo, no to trzeba kolejną przejściówkę kupić i kabel audio, wideo, aby tutaj to podeszło. Kabel H D M I, gdzie pisze output, podłączamy do telewizora. Dodatkowo tutaj jest kolejny kabelek zasilający U S B, który podłączamy do takiego gniazdka. Włączamy do niego kabel właśnie U S B i podłączamy do tej przejścióweczki. I teraz sobie zobaczymy, jak to już, e, wszystko wygląda w praniu, jaki jest obraz i czy to opłaca się mieć. Ja mam Panasonica wideo takie. Dobra, i sobie teraz coś uruchomimy. Na początek może Królika Bugsa. Dobra, play automatycznie sam się włączył. Dobra, głos jest, obraz zaczyna być. Damy sobie trochę do przodu. Niech nam się tutaj jeszcze to fajnie dobrze ustawi. Eee, kalibruje się obraz. Chwilę poczekajmy. Dobra, obraz się już skalibrował i widzicie, niestety e, obraz dzięki tej przejściówce trochę tak lata w lewo, w prawo. Jest to trochę takie niewygodne do oglądania. Przewijmy sobie troszkę do przodu. Jak widzimy, obrazu od razu nie ma, pojawia się po chwili. No i gdy zaczyna się kalibrować znowu, tak lata w lewo, w prawo. Dobra, zróbmy kolejny test. Dajmy kasetę bez podglądu do przodu.
Tą przejściówkę mam e, zakupioną specjalnie pod PlayStation jeden, aby podłączyć wszystkie konsole moje za pomocą H D M I do takiej przejściówki. I potem stąd mam tylko jedną e, złącze kabla H D M I podłączone do telewizora. Dobra, odpalamy bajeczkę. Obrazu dalej nie ma, pojawia się. I dalej niestety tak lata w lewo, w prawo. Dobra. Włączmy coś innego. Wilki zając. Czyli widzicie, włączam oryginalne kasety, które nie są w ogóle znikąd przegrywane. Dajmy trochę do przodu na podglądzie. Dobra, jest obraz, dajmy play. I dalej obraz tak miga w lewo, w prawo, widzicie? Teraz z podglądu do przodu. Czyli widzicie, rozwiązanie jest, żeby podłączyć wideo za pomocą kabla H D M I do telewizora, jednak sami widzicie, jaki jest obraz. Dźwięk jest super, świetny, mega. Jednak akurat na tej przejściówce i na tym wideo ten obraz tak skacze w lewo, w prawo. Ale nie jestem pewny, czy będzie tak na wszystkich wideach i na wszystkich takich podobnych przejściówkach. Dalej lata. Przedtem miałem takie coś, że on nie latał, nie wiem czemu. Ale gdzieś później, jak kasetę przewinąłem trochę bardziej do przodu. Chyba że może jest tak, że ten obraz się po jakimś czasie uspokoi. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale widzicie, przez kabel H D M I da rady na wideo oglądać wszystko. Też włączałem i moją komunię, studniówkę, kasety z lat dziewięćdziesiątych, takie starsze, także ee, to dam wam na cały ekran. Tak to wygląda. Ha, rzucił pestkę z jabłka wilka. No i tak to niestety wygląda. Czyli da radę oglądać przez H D M I, ale na tym wideo, na tej przejściówce, którą ja mam, Taki jest obraz. <laughs> I tym akcentem wilka i zająca żegnam ten odcinek. Także sami musicie zdecydować lub wziąć taką przejściówkę, kupić. Na przykład z Paragonem się zapytać, czy możecie oddać do sklepu elektronicznego, jeśli e, nie podejdzie wam, tak? Jeśli wam ten obraz nie będzie pasował. Ale jeśli macie ostateczne rozwiązanie, żeby tylko tak podłączyć, no to, to, to polecam wam takie coś. Bo i tak kaset na wideo za często się nie ogląda, ale jeśli coś kiedyś będziecie chcieli coś komuś pokazać, coś fajnego, wartościowego, coś tam kiedyś wam się przydarzyło w życiu, no to tak to też w miarę da radę obejrzeć, powiem wam szczerze. Dzięki za oglądanie, dzięki za łapeczki w górę i subskrypcję. Trzymajcie się, pozdrawiam, zapraszam na inne filmiki na moim kanale. Hej, hej, cześć, pa, pa.